Dzień dobry, chciałem Wam dzisiaj zaprezentować Plenorange F jeden, Słoneczna Alternatywa. Jest to y, produkt firmy Hazera, owoc wydłużony, pomarańczowy, y, zawiązujący się na wielu gronach. Tu u mnie jest tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste pod samym już tunelem, który y, no po prostu wyżej się nie dało zrobić. I wszystkie grona są plenne, wszystkie są zawiązane po kilka do dziesięciu sztuk owoców na gronie, w granicach sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu gram, więc plon z takiego jednego krzaka to kilka dobrych kilogramów, pięć siedem kilogramów nawet z jednego krzaka. Roślina bardzo ładnie rosła, ma silny wigor, łatwo właśnie pomidory wiążą. Ten rok nie był najlepszy do wiązania, ale akurat ten pomidor Plenorange świetnie wiązał na wszystkich krzakach, mam ich tu kilka. Owoce w miarę tak jak równomiernie się wybarwiają. Proszę zobaczyć, kilka gron naraz jak gdyby owocuje, się wybarwia. trzy cztery grona praktycznie są wybarwione. No zobaczcie sami, jak to wygląda z bliższej odległości. Kilka gron tu i wszystkie zawiązane pięknie. I kolejny podobnie, i kolejne podobnie. O, do ostatniego grona, aż tu się praktycznie załamują te ostatnie, ponieważ nie ma miejsca na już puszczenie tego. Y, przy sznurkach muszą być wiązane te pomidory, ponieważ są tak obfite te grona, tak duża ich ilość i masa, że muszą być po prostu podwiązane i to mocno. Odmiana Plenorange F jeden firmy Hazera. Jak widzicie, pomidor jest w takim kolorze mocno żółtym, takim pomarańczowym, a wszystkie pomidory żółte, pomarańczowe wyróżniają się swoimi właściwościami zdrowotnymi w stosunku do pomidorów czerwonych. Więcej o pomidorach żółtych i tych i innych odmianach i ich właściwościach w innym moim filmie. Zapraszam. Nie ma jakichś wielkich chorób na owocach, no to na liściach y, może już tu trochę jakieś plamy są, ale to po prostu już i tak końcówka sezonu, więc y, biorąc pod uwagę to, że ja w ogóle nie stosowałem żadnych chemicznych zabiegów ochrony roślin, poza opryskiem w fazie kwitnienia początkowym y, olejem z drzewa herbacianego, o, o czym możecie zobaczyć Na innym moim filmie, pokażę tu może link w górze, jak to robiłem. No to ten owoc, ten pomidor dobrze się trzyma. Producent podaje również szereg jego odporności, do których należą na przykład wirus brązowej plamistości pomidora, wirus żółtej kędzierzawości liści pomidora, wirus mozaiki pomidora, szara plamistość liści pomidora i jest jeszcze bakteryjna cętkowatość pomidora. Także wiele odporności. No tak jak mówię, tutaj mówiłem, pomidory nieopryskiwane pięknie się zawiązały i pięknie owocują, a więc pomidor godny polecenia. Jeszcze tylko może sprawdzimy i zrelacjonuję, jaki smak i jak wygląda wewnątrz owocu ten pomidor. Za chwileczkę wybierzemy jakiś dość dobrze wybarwiony, taki pomarańczowy właśnie smaczek i stestujemy, jak wygląda w środku. Ten owoc waży jakieś sto trzydzieści gram. Może tak go przekroimy. Dwukomorowy, ale soczysty, wewnątrz bez przestrzeni pustych. No ale pomidor również można użyć do suszenia. A tutaj jak smakuje, próbuję. A tu jest troszeczkę pustego miejsca w dolnej części. No, szypułka niewielka, część po, pod, pod szypułką jadalna praktycznie do, do końca, ponieważ jest, jest malutka tutaj ta część skorkowaciała, bardzo malutka. Próbuję pomidora, ponieważ jest nieopryskiwany chemicznie, więc mogę go zjeść. No, smak jest dość dobry. Może nie jest to jeden z najlepszych pomidorów, na przykład tak jak Honeymoon, bo nie jest taki słodki, ale dobry do jedzenia, także również jest, może to być pomidor sałatkowy, ale również na przeciery, no do smakowania oczywiście na bieżąco. Tutaj pomidor z zewnątrz jest dość twardy, także bardzo łatwo go transportować, nie ulega jakimś zgnieceniom, tu jak naciska na niego, także jest przeznaczony do jak gdyby obrotu również handlowego. Jeśli podobają się Wam moje filmy o pomidorach, to polubiajcie, subskrybujcie i zapraszam do moich kolejnych filmów o innych odmianach pomidorów na moim kanale.